Bogusiu, możesz tutaj podejść na chwileczkę? Chcę ci pokazać, na co zwrócić uwagę.
Tak, tak, już.
Tutaj zapisałem wszystkie najważniejsze sprawy w punktach, ale gdyby mimo wszystko coś się działo, to zostawiłem też swój numer telefonu, dobrze? Widzisz wszystko?
Tak.
Myślę, że chyba nie. Wiesz, Bogusiu, gdzieś w głębi duszy czuję, że ty się ciągle mnie obawiasz.
A nie no, skąd ci to przyszło do głowy?
No zobacz, gdzie siedzisz.
Ale usiadłem tak, żeby ci nie przeszkadzać.
No ale przecież mi nie przeszkadzasz.
Ale o co chodzi?
Nie, już o nic.
Słuchaj, nie obawiam się, jak mogłabym się bać kogoś, kto uratował moje dziecko.
Proszę, przeczytaj. Jeśli czegoś nie będziesz wiedziała, to pytaj, dobrze?
Czemu mi się tak przyglądasz?
No dobrze. Chciałem cię zaprosić do siebie.
Zaprosić?
No. Mówiłem, że się mnie boisz?
Nie, po prostu nie rozumiem.
Chciałem z tobą posiedzieć, porozmawiać, ugościć cię. Tylko nie wiem, jak cię mam przekonać, że z mojej strony naprawdę nic ci nie grozi, że ja naprawdę chciałbym.
Ale kiedy ja wierzę,
Tylko co?
tylko nie rozumiem, po co, czemu miałoby to służyć.
A jeśli niczemu? Jeśli to spotkanie samo w sobie jest jakimś celem?
Tak po prostu?
No, tak po prostu. Przyjdź, weź Zuzię i przyjdźcie, jeśli mi oczywiście ufasz.
Aha, chcesz mnie sprawdzić.
Nie. <laughs> Nie. Chcę spędzić miły wieczór z tobą. Tylko tyle. No dobrze, jeśli się zdecydujesz, to zadzwoń. Przepraszam. Czyli klikamy tu, podajemy adres.